Pośród mrocznej i opustoszonej nocy spękana ziemia pod stopami Chirona emitowała smużkę lodowatej, czarnej energii. Stał tam zamyślony, jakby rozmyślając o czymś odległym. Więc to dlatego najmłodszy tak powiedział? Niedaleko stał Han, wierny ochroniarz w żelaznej zbroi i z szacunkiem odpowiedział: tak jest, panie domu. Głośny, radosny śmiech rozległ się echem, przerywając ciszę. Chiron odchylił głowę i wybuchnął śmiechem, a potężna aura z jego ciała sprawiła, że otaczająca przestrzeń zadrżała. W jego oczach pojawił się błysk rozbawienia, a głos pełen autorytetu nie ukrywał zadowolenia. Rozumiem, to jest wiara najmłodszego, prawda? Chłopiec zamierza być tolerancyjny wobec słabych, rządząc jednocześnie siłą? Jeśli tak, to będziemy musieli sprawdzić, czy jego wiara ma jakąś wartość. Han, wróć i powiedz mu to. Han skłonił głowę na znak przyjęcia rozkazu. Tak jest, sir. Chiron zmrużył oczy, na jego ustach pojawił się wyzywający uśmiech, gdy oświadczył: dam najmłodszemu jego pierwsze zadanie. Styczeń tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ja, wówczas piętnastoletni, zostałem uznany za rycerza trzech gwiazdek. Nadszedł pierwszy okres wakacji. Podczas gdy inni studenci z radością wracali do swoich ojczyzn lub pilnie trenowali, aby sprawdzić swoje postępy, atmosfera w akademii wciąż była niezwykle ożywiona. Przechodząc do klasy średniej, nie będziemy już używać drewnianych mieczy treningowych. Zamiast tego będą to prawdziwe miecze, wykute indywidualnie dla każdego. Wielu studentów rzuciło się do kuźni, aby zamówić własną broń, niecierpliwie czekając na dzień, w którym będą mogli trzymać w ręku prawdziwy miecz. Jin stał pośrodku ogromnego rodzinnego arsenału. Jego wzrok przesuwał się po błyszczących stojakach na miecze i szable. Zamierzał sam znaleźć odpowiedni miecz, ale ostatecznie zrezygnował. Jin! Znajomy głos Luny rozległ się z tyłu, wyrywając Jina z zamyślenia. Odwrócił się. Jego starsza siostra, Luna Runcandel, stała tam z promiennym uśmiechem. Jej platynowe włosy zdawały się świecić w nieco mrocznym pomieszczeniu. Sporo się namęczyłam, żeby znaleźć dla ciebie odpowiedni miecz, powiedziała, z dumą kładąc dłoń na piersi. Tak, to jego siostra miała wybrać dla niego miecz. Jin przypomniał sobie, jak miesiąc wcześniej Luna uparła się, by wziąć na siebie to zadanie, a on niechętnie się zgodził. W końcu jej oko do broni było o wiele lepsze niż jego. Uwierzył, że wybierze dla niego lepszy miecz. Czekając w milczeniu, Jin spojrzał w stronę ciężkich żelaznych drzwi specjalnego magazynu. Nagle drzwi zgrzytnęły i otworzyły się z głośnym hukiem, a z nich wyłoniła się Luna. Na ramieniu niosła potężną broń, masywny i zdeformowany miecz, wyglądający bardziej jak nieociosany blok metalu niż ostre ostrze. Jin zaniemówił, jego oczy otworzyły się szeroko ze zdumienia. Luna podeszła, kładąc olbrzymi miecz na podłodze z ciężkim stuknięciem. Marmurowa posadzka zdawała się lekko zadrzeć. Ten miecz był kiedyś znany jako miecz rzezi zasłony, z entuzjazmem przedstawiła Luna. Używałam go bardzo często, kiedy byłam w twoim wieku. Taki toporny miecz to było coś, o czym myślałam, by używać do w twoim wieku. Można to uznać za oryginalną formę krantela, którego używałam.
Co o tym myślisz, Jin? Podoba ci się? Jin wpatrywał się w dziwaczną broń, po czym uniósł wzrok na swoją pełną oczekiwań siostrę, wyjakając, um, siostro Luno. Wziął głęboki oddech, starając się ostrożnie dobrać słowa. Jestem naprawdę wdzięczny, że pomogłaś mi wybrać miecz, ale nie sądzę, żeby to był miecz dla mnie. Uśmiech na ustach Luny zgasł, jej twarz posępniała, a w oczach pojawiło się wyraźne rozczarowanie. Ach, cicho powiedziała, wyglądając na naprawdę zranioną. Widząc zakłopotanie Jina, Luna pośpiesznie poprawiła się, starając się wymusić uśmiech. Ja, ja rozumiem, nic nie szkodzi, ja tylko żartowałam. Ale widząc wyraz jej twarzy, kropla zimnego potu spłynął po skroni Jina. Pomyślał sobie, nie wydaje mi się, żeby żartowała. Luna spokojnie zauważyła, ale rzeźnik zasłony to też bardzo dobry miecz. Jest trochę ciężki, ale nie jest to aż tak duży ciężar. Jin milczał, wpatrując się w miecz z zamyślonym wyrazem twarzy. Ciężar nie był problemem, ale czuł, że coś mu nie pasuje. Dostrzegając wahanie brata, Luna uśmiechnęła się znacząco, a w jej fioletowych oczach pojawiło się zrozumienie. Dobrze, rozumiem, pokażę ci tamten miecz. Po tych słowach schowała rzeźnika zasłony i poprowadziła Jina głębiej do ogromnego skarbca broni rodowej. Delikatne światło wpadało z wysokich okien, oświetlając niezliczone stojaki na broń, gdzie cicho spoczywały legendarne miecze i zbroje. Idąc wzdłuż szerokiego korytarza, Luna zaczęła wyjaśniać, jej głos rozbrzmiewał w cichej przestrzeni. Włożyłam naprawdę dużo wysiłków w wybór miecza dla ciebie. Zastanawiałam się, co będzie ci najlepiej pasowało i jakiego rodzaju miecza tylko ty mógłbyś używać. I wtedy pomyślałam o tym. Ponieważ wybrałeś Barisadę podczas swojej ceremonii wyboru, pomyślałam, że ten miecz będzie ci najbardziej pasował. Zatrzymała się przed mieczem, starannie owinięty tkaniną. Jednym zdecydowanym ruchem wyciągnęła go z pokrowca. Szóst! Miecz został wyciągnięty z pochwy, a srebrzysty blask mienił się na ostrym ostrzu. Rękojeść z misternie rzeźbionego złota emanowała elegancją i autorytetem. Jin zastykł w bezruchu z szeroko otwartymi oczami. Ten miecz to... W jego umyśle pojawił się obraz Barisady, współistniejący z innym mieczem o podobnym designie, ale zupełnie innym charakterze. Był to siostrzany miecz Barisady, którego używał pierwszy wódz klanu. Bradamante! Jin niemal wstrzymał oddech, drżącymi rękami biorąc miecz od siostry. Znajome i potężne uczucie rozprzestrzeniło się od rękojeści w jego dłoń. Wow! Wykrzyknął z podziwem i zdumieniem. Widząc wyraz twarzy brata, Luna uśmiechnęła się z zadowoleniem. Zgadzę, że ten miecz ci się podoba. Oczywiście, Jin odpowiedział natychmiast, jego głos nie ukrywał ogromnego podekscytowania. To naprawdę wybitny miecz, nawet wśród innych wspaniałych mieczy, które posiada nasz ród.
Jin zacisnął rękojeść Bradamante, czując dziwnie znajomy ciężar. W jego umyśle gwałtownie odżyły wspomnienia z poprzedniego życia. To jest miecz, który zdobyłem wszelkimi sposobami. Nie spodziewałem się, że siostra wybierze go dla mnie. Zarówno Bradamante, jak i Barisada to najlepsze miecze do użycia energii cienia. Gdybym wtedy sam go wybrał, reszta rodzeństwa na pewno by się sprzeciwiła i musiałbym zrezygnować. Podniósł wzrok na stojącą przed nim siostrę o platynowych włosach. Jin odezwał się szczerym głosem pełnym wdzięcznością. Bradamante to też miecz, który wszyscy inni chcieli mieć. Nie wiem, jak ci dziękować, że go dla mnie wybrałaś. Luna lekko przechyliła głowę. Jej nieprzeniknione fiołkowe oczy spoczęły na bracie. Brzmi to niezupełnie tak. Położyła dłoń na piersi, z twarzą przelotnie odległą. Jin, może nadal nie czujesz się ze mną komfortowo, prawda? Myślę, że zaraz się rozczaruję. Jin drgnął, pospiesznie machnął rękami. Jego twarz wyrażała wyraźne zakłopotanie. N- nie, wcale nie, mówię to szczerze. Wyraz twarzy Luny nagle się zmienił, przemknął przez nią figlarny uśmiech. Podeszła bliżej, unosząc palec przed osłupiałym Jinem. Naprawdę, ale ja już jestem rozczarowana, więc musisz pocieszyć moje rozczarowane serce. P- Przepraszam? Jin wyjąkał, kompletnie nie rozumiejąc intencji siostry. Drwina zniknęła, ustępował miejsca powagi nauczyciela. Zamknij oczy, Jin, zacznijmy ćwiczyć. Tak. Jin posłusznie wykonał polecenie, mocno zamykając oczy w rozległej, pełnej światła przestrzeni. Głos Luny znów zabrzmiał, delikatny i eteryczny pośród lazurowego nieba w jego świadomości. Wiesz, o czym mówię? Tak, wiem, siostro Luno. Dobrze, ale dzisiaj muszę cię nauczyć jeszcze jednej rzeczy. Co to jest? Zapytał Jin ciekawie. Ciepła dłoń delikatnie spoczęła na jego ramieniu. Głos Luny zabrzmiał, głęboko wbijając się w umysł Jina, że wśród rodzeństwa, które zajęte jest deptaniem po sobie, wciąż są tacy, którzy kochają cię bezwarunkowo. Chcę, żebyś to zapamiętał w swoim sercu. Uśmiechnęła się, jej uśmiech był delikatny i ciepły, a w oczach miała bezkresną miłość do najmłodszego brata. Luna mocno złapała Jina, jej głos był jednocześnie nieco urażony i surowy. I nie smuć mnie już więcej. Jin pospiesznie odpowiedział z nutą paniki w głosie. E, rozumiem, przepraszam, siostro. Głos Luny nagle złagodniał, jej wzrok wpatrywał się w dal, kryjąc głęboki smutek. Żyłam wystarczająco samotnie w tym klanie na długo przed twoim narodzeniem. Zrozum mnie, nie chcę, żebyś wiódł takie samotne życie, jakie ja wiodłam. Jin zamyślił się na chwilę, po czym lekko skinął głową. Rozumiem, siostro Luno. Luna odwróciła się, jej platynowe włosy lekko powiewały na wietrze, a aura czołowego rycerza ponownie się ujawniła. Dobrze, w takim razie zacznijmy ponownie trenować. Jin, patrz całym swoim sercem. Następnie w luksusowo urządzonym pokoju Jin zawołał głośno „Murakan!” Wyjął Bradamante z pochwy, lśniące ostrze odbijało jaskrawe złote światło. Z uśmiechem zadowolenia zapytał, co pan o tym myśli?
Murakan nadal leniwie leżał na sofie, nie odrywając wzroku od komiksu, wyglądając na niezbyt zainteresowanego. Hmm, odłóż to, maluchu, nadal nie jesteś przyzwyczajony do używania energii cienia, więc nie możesz tego użyć. Jin zamarł. Co proszę? Murakan kontynuował wyniosłe wyjaśnienia. Jeśli chcesz prawidłowo używać Bradamante, musisz osiągnąć co najmniej trzy gwiazdki energii cienia, ale ty nadal jesteś tylko dwugwiazdkowym malcem, prawda? Dopiero co naśladowałeś przebudzenie miecza. Zaskoczenie na twarzy Jina szybko zastąpiła determinacja. Ale myślę, że niedługo osiągnę trzy gwiazdki, wtedy będę mógł go używać. Zdecydowanie położył rękę na starej księdze. Deklaracja Jina doprowadziła Murakana do wściekłości. Ależ zarozumiałość! Nastaw uszu i posłuchaj uważnie, maluchu. Murakan rzucił się, jedną ręką chwytając Jina za głowę i mocno potrząsając. Barisada i Bradamante to nie są miecze, których możesz używać beztrosko. Potrzebujesz co najmniej trzy gwiazdki energii cienia, to minimum. Używaj zwykłego miecza, dopóki nie osiągniesz pięć gwiazdek energii cienia, rozumiesz? Jin zacisnął zęby, znosząc to, po czym strząsnął rękę Murakana. Ale, ale ja nie jestem cierpliwy, panie wie. Wystarczy mi osiągnąć pięć gwiazdki energii cienia w rok, prawda? Jego oczy płonęły wyzywająco, bez cienia wahania.
Jin z trudem znosił gniew Murakana. To absurd, nawet jeśli zająłeś pierwsze miejsce w turnieju energii cienia i pochłonąłeś całą tę energię, warknął Murakan, chwytając Jina za głowę, z twarzą wykrzywioną w gniewie. Mówię ci to wszystko dla twojego dobra. To takie absurdalne, że nawet pies by się z tego śmiał. Jeśli zrozumiałeś, co mówię, przestań gadać takie bzdury. Z wściekłością zatrzasnął książkę. Jin wyrwał komiks, a jego głos był pełen wyzwania. Hej, powtórz to. Coś ty powiedział? Nagła zmiana postawy Jina zaskoczyła Murakana. Co? Hej, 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 odłóż to! Kazałem ci to odłożyć! Wrzasnął przerażony smok. W tym momencie drzwi pokoju otworzyły się z hukiem i Gili pospiesznie weszła. Jej twarz wyrażała zaniepokojenie, gdy krzyknęła „Panie!” Zamarła, widząc scenę przed sobą. Jin podniósł wzrok z wyrazem zdziwienia. Gili, co się dzieje? Czy coś się stało? Gili odpowiedziała, mm, nauczyciel Garon cię szuka, powinien był tu przyjść, ale powiedział, że musi streścić strategię, patrząc na mapę, więc musisz się z nim spotkać. Strategię? Zapytał Jin, puszczając Murakana i wstając. Tak, nauczyciel Garon powierzył panu pierwsze zadanie, potwierdziła Gili. Po odpoczynku będzie pan musiał natychmiast wyruszyć. Jin westchnął. Razem z Gili wyszli z pokoju, idąc wzdłuż bogato zdobionego korytarza. Więc tak, teraz, gdy osiągnąłem trzy gwiazdki w szermierce, chyba nadszedł czas. Ale to dziwne, że muszę wyruszyć zaraz po odpoczynku. Gili szła obok, spokojnym głosem wyjaśniając. Zakładam, że wynika to z pewnego poziomu trudności w zadaniach. Zazwyczaj są one przydzielane dopiero od poziomu średniego wzwyż. Jin skinął głową, jego wzrok błądził w oddali. Być może przydzielono mi zadanie, ponieważ moja promocja została potwierdzona.
Idę to sprawdzić. Gili, zostań tu i poczekaj z Murakanem, powiedział Jin, odwracając się z determinacją w oczach. Gili skłoniła głowę, odpowiadając, tak panie, proszę, idź przodem. Jin szybko przeszedł korytarzem i pchnął ciężkie drzwi, wchodząc do sali konferencyjnej. W środku kilku innych kadetów zebrało się wokół dużego stołu pokrytego mapami. Garon, instruktor, natychmiast go powitał. Witaj, najmłodszy panie, powiedział Garon z uśmiechem. Wliczając ciebie, łącznie dziesięć kadetów niskiego stopnia otrzymało to zadanie. Wszyscy zostaną podzieleni na dwie drużyny, aby wykonać misję poszukiwawczą na południowym pograniczu Królestwa Jan. Królestwo Jan to obszar blisko terytorium bestioludzi, a także blisko obszaru oznaczonego jako baza plemienia Białego Wilka. To nie jest obszar, na który powinni wysyłać kadetów niskiego stopnia, pomyślał Jin, marszcząc brwi, patrząc na mapę. Kadeci podeszła Garon, podając mu mapę i plik dokumentów. Panie, to jest mapa i szczegółowe informacje o członkach zespołu. Dobrze, odpowiedział krótko Jin. Przejrzał dokumenty, pełen wątpliwości. To jest dość trudne zadanie jak na pierwszy raz i zostało przydzielone znacznie szybciej niż zwykle. A członkowie mojej drużyny to będą kadeci o niskich średnich wynikach, a także Belop, którego wyniki są bardzo zmienne. Narastające poczucie niepokoju stawało się coraz wyraźniejsze. Cień zdawał się go ogarniać, gdy kawałki układanki zaczęły do siebie pasować. To tak, jakby ktoś celowo nakazał, aby to się stało. Ręka Jina zacisnęła się na stole. Rozkaz? A co, jeśli mój pojedynek z Belopem został zgłoszony ojcu, a to zadanie ma mnie sprawdzić? Zimna, lecz potężna aura emanowała z Jina. Jego oczy bleszczały jasno szmaragdowym blaskiem. Więc niech będzie, ojcze, na pewno ci pokażę, że moja wiara jest niezachwiana jak skała.